Cześć, witajcie serdecznie na trzecim odcinku LIQUINATORIUM. A dzisiaj chciałbym e, razem z firmą Chemnovatic oraz e, MolinShop zaprezentować Wam aromaty e, MolinBerry, e, trochę aspektów technicznych e, i myślę, że już na następnym odcinku LIQUINATORIUM będziemy bawić się w tworzenie jakichś fajnych, nietuzinkowych smaczków. Zapraszam. Słowem wstępu, e, aromaty. Ja akurat mam dziesięciomililitrowe buteleczki, tak. E, występują w dziesiątkach, setkach litrowych oraz w pięciolitrowych e, pojemnikach. E, moim zdaniem bardzo fajnie, że aromaty są e, segregowane i rozlewane właśnie w takich, e, w takich pojemnościach, bo e, są aromaty, których używa się cały czas, a są, które są podstawą do liquidów, a są też aromaty, które są dodatkami, czyli e, załóżmy, ja bardzo często używam cheesecake'a, czyli, czyli sernika. E, ja cheesecake'a wolę mieć setkę, e, a innych aromatów mogę mieć nawet po dyszce, tak? Bo ja strasznie lubię kremowe smaki. Cheesecake, wanilia, custard to są, e, to są tak naprawdę podstawy do robienia e, kremowych smaczków. Więc dobrze, że jest to podzielone na pojemności e, od małych do naprawdę dużych. Oczywiście wiadomo, zamknięcia butelek, tak, są oczywiście trójkąty ostrzegawcze, są zabezpieczenia przed dziećmi, w większych butelkach są tak zwane zrywy, czyli tak zwane plomby na samych, na samych korkach, bo zazwyczaj nie ma tam dozowników, czyli po prostu one są przystosowane raczej do e, pobierania procentowego, czyli po prostu przez strzykawkę. Obecnie siedemdziesiąt osiem smaków, e, kompozycji smakowych, e, występują tutaj aromaty e, mieszankowe, występują aromaty również jednostkowe, e, owocowe, słodkie napoje, tytoniowe, e, jakieś e, miętowe wersje M-Line, jest tego naprawdę mnóstwo, więc na pewno jest, jest, no jest z czego, jest z czego wybierać po prostu. Pierwszą taką podstawową rzeczą, jeśli chodzi o aspekty e, prawne, techniczne, bezpieczeństwa, e, aromaty wszystkie zgodne z rozporządzeniem e, Unii Europejskiej e, odnośnie aromatów spożywczych, numer e, tysiąc trzysta trzydzieści cztery łamane na dwa tysiące osiem, więc jeśli ktoś chciałby sprawdzić, można sprawdzić, że e, wszystko jest w porządku, wszystko jest robione legalnie i jest, przechodzi naprawdę dużo kontroli jakości, czystości, żeby po prostu konsument miał jak najlepszy towar, najlepszej jakości. Oczywiście nie ma barwników, konserwantów, nie ma diacetylu, acetylopropinilu i acetoniny, czyli składniki, które są niepożądane. E, wolne są oczywiście od substancji rakotwórczych, mutagennych, e, działających szkodliwie na rozrodczość. Drodzy panowie i drodzy, drogie panie, A trzeba na to, na to uważać. E, oczywiście wyprodukowane są w Europie, czyli nie jest to żaden, żaden e, Chińczyk. Jeśli ktoś by chciał pełną dokumentację, oczywiście są. E, nie ma żadnych składników modyfikowanych genetycznie. E, no i oczywiście wewnętrzna kontrola e, jakości każdej serii, czyli każda seria jest kontrolowana. Nie ma tak, że leci bańka, tam załóżmy dwa tysiące litrów. E, wszystko musi być oczywiście e, sprawdzone. To są aromaty wykonane na glikolu, e, czyli na bazie glikolowej, tak, bo są jeszcze na bazie etanolowej, ogólnie aromaty, nie mówię akurat firmy tutaj tej, ale występują glikolowe, występują e, etanolowe, e, akurat w tym przypadku jest to glikol. Oczywiście te aromaty, tak jak mówiłem, zostały wykonane przy współpracy z Chemnovatic oraz e, Molin Shop. Firmy, e, te właśnie rzeczy powstają e, w wyniku kooperacji właśnie tych dwóch firm. E, Aromaty e, powoli już pojawiają się w Polsce, powoli, dość szybko pojawiają się w Polsce, e, w sklepach. E, Po ustawie myślę, że będą to jedne z najlepszych aromatów e, dostępnych e, na polskim rynku. Ja już jestem po testach naprawdę kilku, kilkunastu e, smaczków i powiem wam, że jest naprawdę ok. Tak jak mówiłem, w następnym odcinku już zapewne będziemy bawić się w tworzenie jakichś bardzo fajnych, nietuzinkowych mieszanek. No i tyle. Zapraszam Was serdecznie, dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego li- odcinku LIQUINATORIUM już w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, hej!